Witam serdecznie na kolejnym gniocie. Dzisiaj tak troszkę w biegu, no bo ja jestem na uczelni. Ostatni zjazd w tym roku, dzisiaj i jutro. Uczę się pilnie tego rolnictwa, bardzo dobrze idzie. Już wiele razy Wam chwaliłem ten system online. No super jest, wstanę sobie przed zajęciami, wszystkim oporządzę, dam jeść, wymienię wodę i można się spokojnie uczyć. Jeszcze jakieś okienko wpadnie, czy tam przerwa, to i gniota się zdąży nagrać i wodę wymienić znowu, jakieś smakołyki im dać, czym się zaraz zajmiemy. Ale najpierw lecimy do chałupy, bo przyszła mi paczka kolejna. O, zaszalałem z tymi zakupami w grudniu, no ale na Mikołaja kolejny prezent mam. To już chyba będzie na święta. Pan Jan mi polecił i lecimy rozpakować, bo jeszcze nawet nie otworzyłem. A przyszedł mi nowy inkubator, bo te plastikowe, co miałem do tej pory, no to one z każdym, jak to otworzyć? Z każdym, wiecie, użyciem te wyniki klucia były coraz gorsze, mimo bardzo dobrego zalężenia. No czytałem taką teorię, że te plastikowe inkubatory niestety mają tak, że one po każdym użyciu troszkę ten plastik się zniekształca, przez co te kolejne klucia są gorsze. No i może coś w tym być. I pan Jan, którego pewnie wielu z Was zna z grupy z lasu na Facebooku, serdecznie polecam tam dołączyć. Dużo ciekawych informacji między sobą wymieniamy. Właśnie tego mi polecił ten inkubator. To jest taki domowej produkcji. Od tych samych osób zamówiłem. Koszt około trzysta złotych z przesyłką. Ta przesyłka troszkę podbija, bo wiadomo, za, za pobraniem. Na O L X-ie normalnie jest ogłoszenie. I zaraz zobaczymy, czy on przyszedł mi w całości, czy nic się nie uszkodziło. Mam nadzieję, że będzie lepszy od tych, które miałem do tej pory. No, pan Jan mówił, że już długo używa, jest super zadowolony, zawsze ma bardzo dobre wyniki lęgów. O, ten to już widać, nie plastik, tylko wiadomo, drewno. Dobra, otwieram to wszystko, żeby wam tutaj nie szeleścić tymi, tymi taśmami. Jak otworzę, to się włączę. I tak oto się prezentuje ten inkubator, już wypakowany, bardzo solidnie był zapakowany. Mamy w zestawie dwie dodatkowe żaróweczki do grzania. Otwiera się od góry, tutaj dwie już są zamontowane, wiatraczek, u góry cały sterownik. No to się na pewno nie będzie wyginało, to jest drewniane, to jest ten duży plus. No i właśnie mam nadzieję, że te wyniki klucia w tym roku będą dużo lepsze niż w poprzednim. Podłączam do prądu. Dobra, włączone. Temperatura. I słychać wiatraczki, że chodzą. Znaczy wiatraczek jeden. Jest czujnik. Bardzo ładnie to się prezentuje.
Na pewno trzeba będzie higrometr tam wstawić do środka. Można tutaj na szybkę i wtedy będzie wszystko widać, jaka jest wilgotność. Plan na ten rok to myślę, że nie będę za bardzo kluł jajek od swoich kur, chociaż kto wie, może jakbym oddzielił bocianka z ekipą, to po nim to bym wykluł, ale tak raczej to albo jakieś ozdobne, albo jakieś nawet większe zwierzaki. Ale on jest cichutki. No nie ma porównania z tym plastikowym. Tamten to buczał, a, bo ta pokrywa w plastikowym się tak telepała od tych wiatraczków i głośno dosyć było. No. Tak jakby spać tutaj w tym samym pomieszczeniu, to by przeszkadzało. A ten jest zdecydowanie cichszy. Dodatkowa fajna rzecz, którą już tutaj widzę, to jest automatyczne obracanie jajek takimi sznureczkami. Tutaj sobie pociągamy i tam się przekręca, czyli nie trzeba będzie za dużo w to ingerować. Tak patrzę, co tam jest w środku, czy nie. A nie, bo tu w środku mamy pewnie tak, miseczki na wodę, żeby właśnie tą wilgotność sobie utrzymywać w odpowiednim, w odpowiednim miejscu. Wiecie, co ja teraz zrobię? Taki mały test. Kilka jajek tutaj wsadzę i zobaczymy, jak to się obkręca. Perełka przyszła zainteresowana, ona inkubatory to bardzo lubi. Trzy jajeczka na próbę zamontowane. I czy działa te obkręcanie? No luks działa. Są brudne, to dobrze widać. No teraz błoto, to często jajka są brudne. Tak, tak. I obrócone. No Francja elegancja. Mam nadzieję, że będzie mi się dobrze spisywał. Temperatura rośnie bardzo szybko, bo już mamy dwadzieścia cztery stopnie i już perełkę u góry. Już perełka by chciała doglądać kurczaczków. No ale póki co to możemy wyłączyć te urządzenie, jajka schować, no bo wiadomo, klucie to dopiero na wiosnę. Pierwsze wrażenie bardzo dobre, bardzo jestem zadowolony. Widać, że to jest solidnie wykonane, wszystko działa, łatwy w obsłudze, łatwy sterownik. Myślę, że będzie, myślę, że będzie w porządku. Jeżeli chodzi o to, gdzie go można kupić i tak dalej, to tak, doszedłem do wniosku, że się wstrzymam do pierwszego klucia. Zobaczymy po wynikach, bo też nie chciałbym wam polecać czegoś, co nie sprawdziłem w praktyce. Także zobaczymy. Jak będzie wszystko w porządku i elegancko, to na pewno jak będą odcinki już z klucza, to wam wszystkie tam namiary do państwa wrzucę, o ile nie będą mieli nic przeciwko. Perełka oczywiście. Pierwsze co, to do kartonu, do kartonu. Ten karton to i tak taki mocno pocięty, ale i tak się musi do niego zapakować. Nie ma lepszego domku od kartonu, mimo że tu obok ma taki o, i tam dalej ma jeszcze ten stojący, to jak tylko karton jakiś tu zostawię, to ona już siedzi w środku. O, na długie zimowe wieczory to może perełce zrobimy jakiś domek z kartonów. To powinno być udane.
O, skubany. Już tą piłeczkę zabrał perełce. No ona się wcale nią nie bawiła. Już ją zawinął. Tak, już, pod samochód. Zaraz ołów znowu nakopie. Jeszcze jedzenie jej zabrał takie. No już puściutkie. Prosto do wyrzucenia. Co niedojedzone, to zawsze jej pożrę tą resztkę. No i co? Po co pod samochód wrzuciłeś? Teraz sobie wyjmij. O, tyle po mamałydze zostało. Cały gar dzisiaj miały. Tylko troszkę tu co narozwalane, a w garku to jak, jak wymyty, wszystko wydziobały. Szybciutko wymienimy wodę, bo tutaj to już oczywiście prawie same błoto standardowo. Zaraz wszystkich puścimy na zielonkę. Ja się idę dalej uczyć. Nie ma wyjścia. Dobra, a i smakołyki jeszcze. Woda wymieniona, w międzyczasie dałem im czerwoną kapustę i buraczka. Ale patrzcie, że na czerwoną kapustę tak się nie rzucają, bo nigdy wcześniej im nie dawałem z tego, co pamiętam. Biała to już by była cała rozdziobana, a czerwona jako nowość to muszą się zastanowić. No wyczytałem, że czerwona też jest dobra dla kur. Można im od czasu do czasu dawać, ma tam dużo witamin, różnych związków, które są im potrzebne i nie powinna być szkodliwa. Zaznaczam, że z tego, co wyczytałem, jak macie jakieś doświadczenia na ten temat, czy wiedzę, to byłbym wdzięczny, jakbyście się podzielili w komentarzu. I ukroiłem kawałek dla silek, zaraz im też zaniesiemy. Proszę uprzejmie, i dla was trochę czerwonej kapusty, może wam będzie bardziej smakowało, bo tamta banda, jak nie zna, no to tak ostrożnie do tego podchodzi. W sumie wy jeszcze bardziej ostrożnie. No ale może, może. O, dynia cała wyjedzona, trzeba wam zabrać tą resztkę. Patrzcie, jak ładnie opędzlowane, sama skórka została. Dobry panowie, dobry. Co tam u was słychać w wielkim świecie? Chyba wszystko w porządku, ale całe siano zjadły. O, głodomory, głodomory. Widać, smakuje wam te sianko, bo nawet jeszcze tej lepszej paszy troszkę zostało. Macie jeszcze po buraczku. A i ziółek wam nasypię, bo tu miałem ziółka, patrzcie. Nic nie ma. Naturalne to naturalne, takie dobre, suszone. Proszę bardzo, wszystko uzupełnione. Sianko, sianko muszę przynieść z drewutni, bo już tutaj macie końcóweczkę, ale te suszone różne liście i specyfiki to im wyjątkowo smakują. O, jak czarny się boi głaskania. Łatka tak mniej, trochę da, ale też niechętnie. No, kto lubi, jak mu się przeszkadza w jedzeniu. Tak bez jedzenia to by się dały głaskać chętniej. Prawda, Łatka? Znaczy Łatka. Łatek, już wiem, czemu uciekałeś, bo ci źle mówiłem. Ty już jesteś dawno Łatek, a nie Łatka.
No i teraz, jak już zmieniłem, to patrzcie, jak ładnie się daje głaskać. A, jeszcze szybciutko już zdejmę tą starą słoninę, bo ona już troszkę długo wisi. Ja jak tam się uczę, to z tamtego okna sobie obserwuję leśne ptaszki. I tak się przypatrywałem, wszystkie rodzaje sikorek przylatują. Bogatki, modraszki, sosnówki ubogie i czarnogłówki. Tylko jeszcze nigdy nie zauważyłem u mnie czubatki. Są takie sikorki, czubatki z takim czubem na głowie. Nigdy mi się nie udało u mnie zaobserwować. No tak, z tej słoniny to już patrzcie, to już praktycznie nic nie ma. O, dobra, to to już wyrzucimy, to to nawet Edziowi nie daje, on dostanie swoje jedzenie, a takie to stare, brzydkie to może niekoniecznie najlepsze dla niego. Chociaż kto wie, no może i by zjadł, a może i lepiej wyrzucić. No nie wiem, Edziu, zaraz dostaniesz obiad, to sobie zjesz. A sikorką w zamian takiego tłuszczowego patyczka powiesiłem. Oczywiście prawie wszystko wyjedzone, to im nasypiemy, no ich naprawdę setkami, setkami przylatuje. A wczoraj coś sobie pooglądałem o tych sikorkach. Pan mówił w programie, że jedna para sikorek y, potrafi wyprowadzić dwa lęgi w ciągu roku i cała ta ich rodzinka potrafi zjeść przez cały rok siedemdziesiąt pięć kilo robactwa. No to ja się nie dziwię, że u mnie nie ma problemu z komarami i takimi innymi myszkami. Prawie że wcale tu nie. Ja nie wiem, czy mnie tu przy domu to dwa razy w tym roku może komar uciął, a jesteśmy w lesie. O, kaczkom to kapusta zasmakowała. Obgryzają sobie. To jak one zaczęły, to i pewnie reszta dosyć szybko się do tego zmrowi. I ta wielka biała gęś też już przyszła. I trochę szkoda, bo Balbin w ogóle nie jest nią zainteresowany, ani trochę. Za tamtą to oj bardzo, ale to bardzo. Co chwilę go widzę tam, jak się za nią zabiera. A za białą ani razu. No ona jest dużo większa od niego. Może musi jeszcze troszkę podrosnąć. Obiad podany, to puszczamy całe towarzystwo. Niech też sobie jeszcze troszkę pokorzysta z dzisiejszego dnia. Polata po zielonce. Jeszcze zielonce, a już mamy ładnie grudzień, ale wiecie, Barbara była po wodzie, to święta zapowiadają się po lodzie, także do świąt dwa tygodnie mniej więcej. To niech korzystają, niech korzystają. Kaczki, indyki i gęsi już tam często chodzą aż pod płot, no bo tam więcej mają zielonego. Troszkę się w ogóle tam zazieleniło z tamtej strony, patrzcie. Tam była taka pustynia od połowy podwórka, a teraz tak z daleka patrząc nawet, nawet zielono. Zobaczymy, jak tam na wiosnę wszystko odbije. Na pewno udało się tam w miarę wyrównać, bo to z dwa razy było zorane. Nie ma takich dołów. Może sobie rosnąć fest, łatwo się będzie kosiło na pewno.
I to niestety wszystko w dzisiejszym króciutkim gniocie, no bo ja już muszę lecieć. Póki co z inkubatora jestem bardzo zadowolony. Wydaje się solidny, przede wszystkim jest bardzo cichy. Jeżeli lęgi będą z niego udane, to będzie super. No marzec pewnie gdzieś, tak myślę, pierwsze, pierwsze jakieś jajka się tam wrzuci. Jeszcze nie wiem, czy od gęsi, czy od czegoś innego, może od kaczek. Zobaczymy, co mi się będzie niosło, czy będzie się podbierało im jajka, czy same będą chciały siedzieć. No to czas pokaże, ale na pewno w tym roku będzie wykorzystany niejednokrotnie. A ja się z Wami żegnam, jutro niedziela, także zapraszam na spacer z Edziem o siódmej rano. A na dzisiaj to wszystko. Na razie, cześć!